Dzień dobry, dzień dobry, kłania się Przemek Niedźwiecki, Radio dziewięćdziesiąt, widzę, że jest was coraz więcej. No tak wygląda ulica Rudzka aktualnie w Rybniku. To jest odcinek w Stodołach. No on jest przejezdny, ale tak jak widać ledwo, ledwo. Niektórzy kierowcy decydują się po prostu na przejazd i wodują trochę swój samochód. Część kierowców wybiera troszkę bezpieczniejszy, bezpieczniejszy wariant i właśnie tak jak tutaj widać, przejeżdżają po prostu ścieżką rowerową. Na szczęście deszcz już się uspokoił, można tak powiedzieć. Chyba ten najtrudniejszy moment już mamy za sobą, więc możemy liczyć na to, że ta woda opadnie w najbliższym czasie. No ale tak to wygląda. Trzeba jechać ostrożnie, trzeba jechać pomału. Zwłaszcza jeśli ktoś ma samochód z niższym zawieszeniem. Lepiej wziąć sobie to pod rozwagę. No i nie ryzykować przejazdem pełną prędkością. Tutaj widać kolejny samochód się zdecydował właśnie na przejazd miejscem dla rowerów i dla pieszych. Trochę już też widać rozjechali kierowcy tutaj to tę wodę, bo Zaczyna się to mniej więcej odtąd. Ona też spływa z góry. Cześć Elżbietko, witam cię serdecznie. Mówisz, w Zawadzie też jest podobnie, podobnie, podobnie źle. Dziękujemy za twoją informację. Informujcie się nawzajem, jak to wygląda. Tutaj jest miejsce na to. No tutaj widzieliście właśnie, samochód przejechał na, na dość dużej prędkości. No, no to wygląda, yy, wygląda to tak dosyć widowiskowo, tak jakby statek miał wodować. Tutaj widzimy, jest zgubiona jakaś część. Iveco. Iveco, czyli prawdopodobnie z jakiegoś dostawczego samochodu. Weźmiemy to, pozbieramy. Co tam będziemy śmiecić? Pozbieramy, zrobimy coś dobrego. O, jedzie autobus. Zobaczcie, jak sobie autobus poradzi. No nie wesoło, nie wesoło. Na szczęście miejmy nadzieję, że się sytuacja ustabilizuje. Tak, Renatko, mamy z, z, z Rydułtów mamy sporo informacji na, na naszym portalu, na radio dziewięćdziesiąt kropka p l znajdziesz zdjęcia, filmy, filmy naszego reportera Jana Baczy, który był na miejscu, był na miejscu w Pszowie i w Rydułtowach. W Jankowicach, mówicie, jeszcze pada. No tutaj też, ale już tak lżej, lżej. Witamy kolejnych widzów, witamy cię Łukasz, witamy cię Kasiu. Także widzicie, tak to, tak to tutaj wygląda. O, jedzie samochód i na dość dużej prędkości, uwaga. Odważny, przeszedł jak amfibia.
Tutaj już kierowca z taką troszeczkę większą rozwagą sobie to bierze. O, jednak chyba się wycofuje. Witamy kolejnych widzów. Cześć Anetko, cześć Janku, cześć Marysiu. Dla tych, którzy dopiero zaczęli oglądać transmisję, przypominam, znajdujemy się w Rybniku. To jest odcinek, to jest ulica Rudzka, odcinek w Stodołach. I tutaj proszę, tak to wygląda. Cześć Sandra, dziękujemy za twój komentarz. To mówisz, że było jeszcze gorzej. No teraz wygląda to tak. Witamy kolejnych widzów. Cześć Patrycjo, cześć Martynko. Tak, tak, Henryku, to tutaj koło, niedaleko Pniowca, jasne, to jest bardzo blisko. Witamy cię Bogdan, witamy cię Bronisławo. O, tutaj jakiś też odważny, patrzcie. Dobrze, także tak to słuchajcie wygląda. Więcej, dużo więcej informacji znajdziecie w naszym portalu. Tam, tam jest dużo więcej informacji, tam mamy zebrane relacje, wasze zdjęcia. Także możecie sobie spokojnie tam zaglądnąć. Mamy relacje z Pszowa, mamy relacje z Rydułtów. No i też oczywiście na bieżąco sprawdzamy, co się dzieje. <laughs> Może się szczupaki nie utopią. No widzisz, jak na razie stoją i czują się jak ryba w wodzie.
Tak, tak, Ewo, byliśmy też w Rydułtowach, tam był nasz reporter Jan, Janek Bacza. Też jego filmy, relacje możecie zerknąć, możecie sobie sprawdzić na, w naszym portalu. Ja powoli kończę relację tutaj, a na pewno relacje z tego miejsca. Dziękuję za uwagę. Kłania się Przemek Niedźwiecki. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. No i dzisiaj to przede wszystkim trzymajcie się sucho. Miejcie ze sobą parasole, kalosze, żeby nie przemoknąć. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!